Dwudziesty pierwszy. Mesjanizm jako romantyczna idea poświęcenia. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów, części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Mesjanizm w romantyzmie był ideą, która łączyła pojęcie narodowego zbawienia z osobistym cierpieniem i ofiarą. W Dziadach, części trzeciej Adama Mickiewicza, mesjanizm przybiera formę idei, w której jednostka, podobnie jak Chrystus, ma na sobie brzemię zbawienia narodu poprzez cierpienie i poświęcenie. Rozwinięcie. W Dziadach, części trzeciej, Mickiewicz przedstawia Konrada jako bohatera mesjanistycznego, który utożsamia się z cierpieniem narodu. Jego wielka improwizacja to dramatyczny monolog, w którym Konrad wyraża swoje pragnienie władzy nad światem, by móc uratować Polskę. Konrad przechodzi przez mękę, której celem jest osiągnięcie zbawienia, w tym przypadku wyzwolenia Polski spod zaborów. Mickiewicz ukazuje, że mesjanizm romantyczny nie tylko wiąże się z wielką ideą zbawienia, ale także z osobistym i społecznym cierpieniem. K. Kontekst. Warto odwołać się do postaci Chrystusa jako centralnego punktu odniesienia dla romantycznego mesjanizmu. W Ewangeliach Chrystus jest przedstawiany jako Zbawiciel, który poprzez swoje cierpienie i śmierć na krzyżu przynosi zbawienie ludzkości. Jego ofiara jest najdoskonalszym przykładem poświęcenia dla dobra całego świata, co ma swoje odzwierciedlenie w romantycznym mesjanizmie, w którym jednostka, podobnie jak Chrystus, przyjmuje na siebie cierpienie w imię większej sprawy. W Dziadach, części trzeciej, Mickiewicz nawiązuje do tej koncepcji, przedstawiając Konrada jako figurę mesjanistyczną, która w swoim cierpieniu i ofierze odzwierciedla postać Chrystusa. Konrad, jak Chrystus, wznosi się ponad swoje osobiste cierpienia, wierząc, że jego poświęcenie przyczyni się do odkupienia narodu. Zakończenie. Mesjanizm romantyczny, jak przedstawiony w Dziadach części trzeciej Adama Mickiewicza, jest głęboko osadzony w idei osobistego poświęcenia dla dobra wyższego, analogicznego do ofiary Chrystusa w tradycji chrześcijańskiej. Analogiczne do Chrystusa cierpienie Konrada ilustruje romantyczną wizję, w której osobiste męki są połączone z nadzieją na większe, zbawcze cele dla narodu.